Dobra, jedziemy dalej. Mamy dwa cele. No i teraz dalej to samo. Wchodzimy do pomieszczenia. Czyli pamiętajcie, nie oddajemy sektora po to, żeby później go nie zdobywać. Czyli wchodzimy. Już tu widzimy, tak jak widzicie w kamerze. Sprawdziliśmy sobie worek. Worek wisi tam, za tym workiem nic nie ma, cień żaden nie pada, nic nie stoi najprawdopodobniej, ale dalej to jest jeszcze niesprawdzone do końca w 100%. Także sprawdzamy sobie dalej, mamy cel. No i wydajemy komendy, łapy, nie ruszaj się, stój. Łapy dalej sobie gościu wykonuje, nie musimy strzelać, wykonuje nasze komendy. Klękaj na kolana, uklęknął na kolana, głowa, ręce na głowę, położył ręce na głowę i teoretycznie jest bezpieczny, tak? Jeszcze nie skuty, bo nie możemy do niego podejść. Sprawdzamy sobie dalej. Oczywiście sprawdzamy, nie pamiętajcie, jesteśmy tu, mamy cały sektor, który musimy trzymać. Główny winowajca i tu musimy sprawdzić jeszcze ten róg, czy tu za tym rogiem mamy winowajcę. Wychylamy się, mamy winowajcę. Łapy, nie ruszaj się. I dalej te same komendy wydajemy, tak? Czyli na kolana, ewentualnie przejdź tam do kolegi, dołącz do kolegi, na kolana, połóżcie się, tak? O, goście zrobili to wszystko, położyli się, mają głowy, na głowach ręce, ja widzę, mam kontrolę nad nimi i teraz sobie co zrobię? Tu mam sprawdzone, tak? Czyli nie będę tu szedł za ten worek, bo za tym workiem jeszcze mam taki martwy sektor, który nie sprawdziłem, ale pamiętajcie, ja patrząc tu, na ten cel, na wprost i na ten cel, ja kątem oka tu trzymałem ten worek. Czyli teraz ja mogę sobie śmiało wejść w ten róg, czyli wchodzę w ten róg, o, i sprawdzam sobie za workiem. Oczywiście kątem oka, zwracając uwagę na gagatków. Nie, że jestem tu wychylony i zapominam o nich, bo oni są teraz najważniejsi. Czyli mamy tu, jest czysto, nie ma nic, jest git. A więc mogę się teraz zabrać za nich. Czyli co, jak to są bandziory, które weszły do mojego domu, dzwonię na policję, trzymam ich. Policja przyjeżdża, załatwia sprawę i arrivederci Roma. I tyle. Dlatego pamiętajcie, jeszcze raz przypominam, wychylając się, Jak się wychylicie, jak tam by ktoś był, dostajecie w czapę. Lepiej jest trzymać, wchodząc do środka, trzymać lewa, prawa i móc zadziałać. Bo stąd my tylko mamy taki krótki ruch do zadziałania. Ale jak się wykrzywimy, nie widzimy tam z tyłu, co się dzieje. A więc mamy ile? Taki cały ruch, żeby przekrzywić się i zadziałać. Także myślcie, pamiętajcie, że samemu jest przegrane. We dwóch już jest gites majonez. Ale to pokazujemy na naszych filmikach, także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, heja.